Dzień dobry, Małgorzata Mikulska-Rębek, to jest program Ostatnia Instancja. Zapraszam.
Nie wiem już, jak mam się bronić, jakimi sposobami mam się bronić.
Że mamy tutaj dwa zupełnie odmienne rozstrzygnięcia.
Taki akt oskarżenia to jest na równi, jakbyś zabił człowieka.
Zwykle słyszy się bulwersujące historie o dzieciach wykorzystywanych seksualnie przez ojców, o mężach krzywdzących rodziny i o tym, jak trudne są takie sprawy do udowodnienia. Do udowodnienia winy, ale jeszcze trudniej jest wykazać niewinność. Dziś nietypowo. To będzie opowieść o drugiej stronie medalu, o mężczyznach oskarżonych o właśnie tego typu czyny. A co, jeśli człowiek jest niewinny? Czy uda się to udowodnić i jak, skoro tak po ludzku przez otoczenie już na początku zostaje się skazanym? To będzie historia Krzysztofa Stybowskiego. Zobaczmy.
Jestem bezradny, nie wiem już, jak mam się bronić, jakimi sposobami mam się bronić przed tymi ludźmi i przed tymi oskarżeniami.
Krzysztof Stybowski siedem lat temu rozwiódł się z żoną. Wkrótce założył nową rodzinę. Jednak była żona nie dała o sobie zapomnieć. Oskarżyła go o znęcanie się nad nią oraz molestowanie seksualne pracownicy i dwóch córek.
Cała gehenna zaczęła się siedem lat temu, od, od dwa tysiące drugiego roku, od momentu rozwodu. Yy, bardzo dużo zarzutów i oskarżeń yy, ze strony byłej żony yy, zostało skierowane do organów ścigania.
Wtedy pan przyjechał do mnie do sklepu, powiedział, żebym pomogła. Tak się wyraził, że byłam przez pana Stybowskiego molestowana. No nie wie pani, co się mówi? Wkładał pani ręce pod spódnicę, składał propozycje, takie rzeczy. Pani nie musi się niczym martwić, tak do mnie powiedział, ponieważ pani nie będzie musiała mu udowadniać, że on to zrobił.
Pani Agnieszka nie zgodziła się kłamać, także oskarżenie o znęcaniu się nie znalazło potwierdzenia w sądzie. Jednak z zarzutami o pedofilię poradzić sobie jest znacznie trudniej.
Zarzuty o molestowaniu dzieci pojawiły się ponad pół roku po wyprowadzeniu się żony stąd z dziećmi. Na sprawie rozwodowej nie było o tym mowy.
Przeżyliśmy wielki szok. Cała rodzina. To był tak, jakby nam się świat zawalił. Że takie coś moż-, mogą ludzie wymyślić.
Pojawiło się doniesienie do prokuratury o molestowaniu, po czym były wstrzymane kontakty z dziećmi i do tej pory dzieci nie widziałem.
Nie byłabym z takim człowiekiem. Jakby widziała, że molestuje dzieci, no to wiadomo, każda normalna kobieta by uciekła.
Była żona, matka dziewczynek, skierowała sprawę do sądu. Proces toczy się już prawie siedem lat.
Prokurator rejonowy w Iławie oskarżył pana Krzysztofa S. o to, że od czerwca dwa tysiące pierwszego roku do marca dwa tysiące drugiego roku w miejscowości w pobliżu Iławy Miał przy użyciu przemocy doprowadzić swoje dwie córki do obcowania płciowego oraz do innych czynności seksualnych.
Przecież pedofilem nie można być na, na miesiąc albo na pół roku.
W pierwszej instancji sprawa trwała blisko sześć lat. Zostałem uniewinniony od, od zarzutów, po czym y, y, przeciwna strona i prokuratura odwołała się od tego wyroku. Wyrok został skierowany do ponownego rozpatrzenia.
Były przesłuchiwani różni, różni świadkowie, dzieci były badane w R O D K, mąż był badany przez różne e, seksuologów, przez psychiatrów. Wszystko wyszło pozytywnie.
Badania te nie wykazały żadnych u mnie skłonności, od, odchyleń od normy.
Jest jedna opinia, na której sąd się cały czas opiera, to jest opinia pani psycholog z Iławy, która wydała taki wyrok, bo to jest wyrok, wyrok na naszą rodzinę, że dzieci miały sny, na przykład, że miała taki sen, że śnił jej się, że śni jej się gazeta, która jest otwarta i w tej gazecie są goli, gołe panie, goli panowie.
Zeznania byłej żony i jednego biegłego z jednej strony, z drugiej zeznania rodziny oskarżonego i kilku biegłych. Takie sprawy są wyjątkowo trudne, jeśli chodzi o wyrok, i wyjątkowo łatwe, jeśli chodzi o rzucenie oskarżenia.
Ta trudność bierze się ze skąpego materiału z reguły dowodowego. Dlatego, że jeżeli mówimy o czynach seksualnych na małoletnich dzieciach, no to trudno mm, zdobyć jakieś konkretne dowody z, z uwagi na wiek y, osób pokrzywdzonych.
Dziewczynki były przesłuchiwane po dłuższym okresie czasu od zaistnienia tych czynów, o ile oczywiście one miały miejsce. W związku z tym dochodzi jeszcze problem właśnie czasu.
W ciągu czterech spraw został skazany na osiem lat.
Mamy tutaj dwa zupełnie odmienne rozstrzygnięcia. Pierwsze orzeczenie było uniewinniające, natomiast po siedmiu latach od zdarzenia zapadł wyrok skazujący na to, na to bardzo nas surową karę, bo aż osiem lat pozbawienia wolności.
Pan Krzysztof na dwa tygodnie trafił do aresztu. Po wpłaceniu kaucji wyszedł na wolność. Teraz czeka na wyrok w sądzie apelacyjnym.
Mam dozór policyjny i zakaz opuszczania kraju. I w tej chwili dwudziestego szóstego lutego jest sprawa w sądzie apelacyjnym w Elblągu, sprawa odwoławcza.
Podtrzymywałam go na duchu i mówiłam, słuchaj, nie martw się, jak sąd zobaczy te akta, to wszystko, bo ja też to czytam. Mówię, jak oni to zobaczą, to, to nie martw się, to wszystko wyjdzie. Jeżeli dziecko mówi, że się uczy na pamięć, albo że tak, tatuś nam to robił, ale babcia z dziadkiem widzieli, albo mamusia to widziała, no to mówię, nie masz się o co bać.
Ja zawsze mówiłam synowi, słuchaj, taki akt oskarżenia to jest na równi, jakbyś zabił człowieka, nie? Czy ty sobie zdajesz sprawę z tego, o co cię oskarżają ci ludzie?
Nie przesądzając o winie, jedno jest pewne, chyba najbardziej cierpią dzieci, a w studiu moi goście pani Barbara Laskowska, prawnik, pani Jolanta Zmarzlik, Fundacja Dzieci Niczyje i pani Aleksandra Solarek, Biuro Rzecznika Praw Dziecka. E, proszę pani, zacznijmy od tego, dlaczego te sprawy są tak trudne. Dlaczego tutaj się nie da nic ustalić na sto procent? Dlaczego?
To znaczy da się ustalić na sto procent. W swojej praktyce miałam kilkakrotnie właśnie sprawy o molestowanie seksualne fałszywie oskarżonych ojców, którzy następnie w toku postępowania byli uniewinniani. To znaczy podstawowym dowodem w tej sprawie, w takiej sprawie są oczywiście zeznania dziecka, które jest w Fundacji Dzieci Niczyje na ogół diagnozowane w ob-, przez biegłych psychologów. I to jest kanwa, na której sąd ro-, do-, dokonuje dalszych ustaleń. Ale oprócz tych zeznań dziecka jest, y, szereg innych dowodów. Oczywiście są to na ogół dowody osobowe, dokładnie.
Raczej takie przesłanki, czy też...
To są, to jest matka, to są dziadkowie, to jest oczywiście oskarżony, który, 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 i te dowody potrafią rzucić inne światło na zeznania dziecka.
Mhm.
Natomiast, tak jak powiedziałam, najważniejsze są zeznania dziecka i tu jest ogromna rola psychologów z fundacji, ażeby y, potrafić odróżnić właśnie te...
Aby podrobić, za chwilę wrócimy do kwestii biegłych, natomiast w tym przypadku jedno jest pewne, tam były też zarzuty o molestowanie pracownicy, one nie znalazły potwierdzenia mhm. w sądzie, ale to pokazuje, jak łatwo można rzucić oskarżenie. Słyszeliśmy panią Agnieszkę, która mówiła, no nie wiesz, co się mówi, że wkładał ci rękę pod spódnicę i znamienne słowa, to nie ty będziesz musiała udowodnić, że tak było, to on będzie musiał wykazać, że tak nie było.
Oskarżenia jest zawsze bardzo łatwo rzucać i to nie tylko w takich sprawach. Natomiast ja bym wróciła jeszcze do pytania poprzedniego, czy to jest trudne, czy to jest łatwe. To wszystko zależy. To może być i łatwe, i trudne. Oczywiście jak mamy bardzo małe dziecko, maleńkie, to to jest rzeczywiście niezwykle trudne, żeby udowodnić coś, że było lub czegoś nie było.
No w tym przypadku właśnie to były dzieci trzy czteroletnie, więc to rzeczywiście małe.
I jeżeli dzieci są troszkę starsze, to trzeba dołożyć wyjątkowej staranności i mieć umiejętność rozmawiania z takimi dziećmi. Ja bym powiedziała jeszcze dodatkowo. Bardzo często ym, wymiar sprawiedliwości opiera się na przesłuchaniu, czyli takim jednorazowym kontakcie z dzieckiem, który może trwać godzina, może trwać cztery godziny, w zależności od tego, jakie są umiejętności i otwartość dziecka, a to jest mimo wszystko jednorazowy kontakt z dzieckiem. Wydaje mi się, że powinno wejść do kanonu przesłuchiwania dzieci dodatkowe badanie psychologiczne. Przy czym nie takie badanie, które się odbywa pięć minut po przesłuchaniu i na ogół się bada, czy dziecko jest, ma odpowiedni iloraz inteligencji, czy ma zdolność zapamiętywania, postrzegania. To jest, to, to jest ważne, ale nie tak bardzo.
A jeśli właśnie, bo jeśli dzie- właśnie dziecko jest I to jest zazwyczaj wtedy słowo kobiety <clears throat> przeciwko e, słowu mężczyzny. E, ja wrócę do tego, czy łatwo jest takie oskarżenie rzucić. Znaczy, czy w polskim e, prawie chyba niewiele grozi za to, że ja powiem, e, mój były mąż molestował czy też e, zmuszał do czynności seksualnych e, dziecko.
Rzeczywiście, to, to jest skomplikowana sytuacja, dlatego że matka stoi na straży ochrony dóbr dziecka. Matce zawsze się może wydawać, że dziecko zostało skrzywdzone. Trudno niezwykle udowodnić, że działała w złej wierze. Naprawdę trudno jest to udowodnić.
No zawsze może powiedzieć dokładnie, mnie się tak wydawało, tak właśnie było.
Tak? Odczuwam taki niepokój.
No przecież jest jeszcze w prawie takie sformułowanie jak zgłaszanie przestępstwa niepopełnionego. No przecież też za to mogłaby odpowiadać, ale pewnie tak się nie dzieje.
To znaczy, jeżeli chodzi o składanie czy fałszywych zeznań, czy fałszywych pomówień, jest konkretny artykuł w kodeksie karnym, który przewiduje odpowiedzialność za właśnie tego, tego rodzaju czyny przestępcze. Tyle tylko, że bardzo często ojcowie, którzy już przejdą całą tą gehennę związaną z wykazywaniem swojej niewinności, po prostu nie mają już siły na to, żeby, żeby te matki rzeczywiście postawić przed wymiar sprawiedliwości.
Walczyć dalej. Pani mówi właśnie, że przeszli...
No tak, ale ich powinien bronić wymiar sprawiedliwości z urzędu. Prokuratura powinna to robić.
Ale to najpierw to prokuratura musi się dowiedzieć o tym.
No właśnie, panie, panie mówią, e, przeszedł gehennę wykazywania, że jest niewinny, ale tu coś jest nie tak. Przecież to nie oskarżony powinien wykazywać, że jest niewinny, tylko odwrotnie. Ale chyba w takich sprawach my tak ogólnie mamy takie podejście, że jak kobieta mówi, że dziecko jest krzywdzone, wszyscy stoimy na straży, prawda, dzieci, to właśnie w sądach od razu, czy na etapie prokuratury jest takie przeświadczenie dobro dziecka, na pewno ten mężczyzna jest winny. Nie ma pani takiego?
Na pewno to, to nie, ale od razu wszyscy my dorośli, którzy no, mamy wielką moc, wielką władzę, wielki wpływ na cudze życie, bo te sprawy potrafią się toczyć latami i to oznacza, że w te sprawy zaangażowane jest dziecko, czasami znaczna część jego życia jest przez właśnie takie zawiadomienie. Gdzieś to życie toczy się w sądzie, na przesłuchaniach, w zależności od wieku i jakie jest uczestnictwo tego dziecka. Niemniej jednak jest cała rodzina zaangażowana, jej emocje właśnie w, w tok tych spraw. I to jest cały dramat tego.
Ja bym chciała...
A my czujemy odpowiedzialność wielką, żeby zbadać i zrobić wszystko, żeby niczego nie zaniedbać, tak, jeśli chodzi o dobro tego dziecka, że a nuż jeżeli e, cokolwiek z tego e, zgłoszenia jest prawdą, to my mamy obowiązek e, zrobić wszystko, żeby, żeby to zbadać, żeby to dziecko ochronić.
A nie zakłada się przypadkiem, że jeśli jest takie zgłoszenie, to ziarno prawdy w tym jest? Bo mamy troszeczkę takie podejście. Ja nie mówię, że ono jest złe, bo oczywiście trzeba, my dorośli musimy stać na straży dziecka, Ale czy,
No i szukamy tego ziarna i dlatego to jest takie, takie, takie trudne, takie czasem niejasne i e, uciążliwe. Trwa tak długo, e, no bo chcemy mieć pewność, na ile to jest możliwe, ale nie zawsze jest to możliwe i to jest dramat tych, tych spraw.
czy przy roz, czy przy rozwodach... Mhm.
Jeżeli chodzi o praktykę, wpływa takie zawiadomienie od matki i pierwszą czynnością, którą zleca prokurator, to właśnie badanie dziecka w Fundacji Dzieci Niczyje. I właściwie od tego momentu, a więc od decyzji, od opinii biegłych psychologów, rozpoczyna się dalszy proces. A więc jeżeli y, opinia wykazuje jednoznacznie, że matka przygotowała dziecko, że matka zaindukowała treści właśnie takie, które dziecko przekazuje, to wtedy sprawa ulega umorzeniu, prawda?
No to wtedy jest jakby oczywiste. Tylko nie... Mhm.
Natomiast w przeciwnym wypadku w każdym praktycznie, w każdej praktycznie sytuacji y, prokurator, prokurator występuje do sądu o areszt tymczasowy, rozpoczyna się postępowanie rodzinne o pozbawienie władzy rodzicielskiej, które często się znacznie szybciej kończy i ten człowiek, będąc pozbawiony wolności, zostaje pozbawiony władzy rodzicielskiej, kontaktów z dzieckiem i po prostu na nim, na jego obrońcy ciąży tak naprawdę ciężar wykazywania jego niewinności.
Bo często właśnie te sprawy towarzyszą sprawom o rozwód. Posłuchajmy właśnie, czy jak często się takie sytuacje zdarzają i czy um, jest taka możliwość, by rzeczywiście sądy ukarały tych faktycznych przestępców. Posłuchajmy.
Bardzo często te sprawy tego rodzaju idą w parze z postępowaniem o rozwód. Albo poprzedzają takie postępowanie, żeby sobie niejako przygotować grunt, albo toczą się równolegle, albo nawet są zgłaszane w trakcie postępowania, albo po, już po orzeczeniu rozwodu.
Takimi oskarżeniami kobiety tak łatwo szermują, bo zdają sobie sprawę z tego, że jednocześnie będąc, będąc bezka- bezkarną, są w stanie narobić bardzo poważnych szkód tej osobie.
Są to sprawy, w których zazwyczaj nie ma świadków i zaciemnia, zaciemniają obraz tej przemocy w rodzinie. Sędziowie nie są specjalnie szkoleni, jak rozpoznawać, kto ma rację, a kto nie, zwłaszcza w takich sprawach, kiedy jest zazwyczaj tylko słowo przeciwko słowu.
Mamy na dosyć niskim poziomie diagnostykę w podobnego rodzaju sprawach. Mamy za mało specjalistów, za mało biegłych sądowych, którzy naprawdę się znają na tym problemie.
Z pewnością te procesy należą do jednych z najbardziej skomplikowanych ze względu na to, że generalnie oprócz zeznań osób pokrzywdzonych jest bardzo mało innych dowodów, które by potwierdzały wersję tychże osób pokrzywdzonych.
Jest przestępstwo w kodeksie karnym, które polega na tym, polegające na tym, że jest zgłaszane przestępstwo niepopełnione.
Często, kiedy tych dowodów nie ma albo one są zbyt słabe, no to też kobiety boją się je Jakoś zgłaszać tego typu sprawy na policję czy do prokuratury z obawy, że właśnie zostaną oskarżone o fałszywe y, oskarżanie swojego męża czy partnera.
Mnożenie fałszywych zgłoszeń powoduje, że potem jest bardzo trudno dokonać oceny, która sprawa rzeczywiście jest sprawą prawdziwą, a która sprawa jest sprawą tylko zgłoszoną dlatego, żeby kogoś udręczyć, żeby komuś dokuczyć.
No właśnie, jak to rozpoznać? Czy sędziowie są przygotowani do właśnie poznania? Czy to jest e, faktycznie coś tam się niedobrego działo w tej rodzinie i dzieci cierpiały? Czy może to jest właśnie walka kobiety przy okazji rozwodu o majątek, o alimenty, o dzieci?
Czy pytanie zawiera odpowiedź na, na, na różne można powiedzieć tak. Po pierwsze, sędziowie są szkoleni, z całą pewnością niewystarczająco szkoleni. Szkoleni są prokuratorzy, z całą pewnością niewystarczająco i szkoleni są biegli i z całą pewnością niewystarczająco.
No właśnie, to wróćmy do biegłych. Często w takich sprawach jest tak, że tych biegłych jest powoływanych kilku. I rzadko się zdarza, że to chyba tylko w ewidentnych sprawach, że wszyscy biegli się zgadzają. W tej na przykład było tak, że kilka, kilkanaście opinii było e, mówiących o, tych, że, o tym, że dzieci nie były molestowane. E, Jedna, że tak. Wystarczy jedna.
Znaczy, jestem trochę zdziwiona, bo, bo jeżeli było kilkanaście opinii, tylko czy to były opinie dotyczące oskarżonego, czy to były opinie dotyczące dzieci.
Mhm.
Jeżeli jest niezgodność opinii, jeśli jest niezgodność opinii, to dziwię się, że tylko jedna przeważyła.
I takie, i takie.
Ale chcę też powiedzieć, że opiniowanie w sprawach o wykorzystywanie seksualne dzieci musi być przeprowadzane przez osoby, które się na tym znają. Niestety praktyka jest taka, że szczególnie poza Warszawą, poza wielkimi ośrodkami występuje w danym rejonie sądu, działania sądu, jeden, dwóch biegłych. Ci biegli są od dorosłych, jeżeli zdarzy się dziecko, to zajmują się dzieckiem. I często ich wiedza jest po prostu niewystarczająca do opiniowania, a sąd nie ma dostępu do innych biegłych. I jest to problemem.
No właśnie, jak to, jak to sprawdzić, czy ten biegły... No bo naprawdę tak można stwierdzić, że prawdopodobnie dziecko um, no miało jakieś kontakty seksualne, czy było nakłaniane, to tak naprawdę zawsze może istnieć takie prawdopodobieństwo i wystarczy taka opinia i, i co? I człowiek zostanie skazany?
Dramat tego, tych sytuacji jest taki, że jeżeli tych opinii powstaje kilkanaście, to pytanie, ile razy to dziecko o tym opowiada, tak? I teraz w tych sprawach, powiedziałabym, oczywiście bardzo wiele zależy od biegłego, tego jak, czy ma umiejętności przesłuchiwania właśnie dziecka. I tutaj na pewno specjaliści <laughs> z fundacji doskonale wiedzą.
Czyli potrzeba specjalistów. Ja jeszcze jedno pytanie, bo mamy mało czasu. E, czy to mm, nie jest tak, że jeśli w opinii jest choćby cień prawdopodobieństwa, że doszło do molestowania, to już to jest brane na niekorzyść oskarżonego? A przecież powinno być odwrotnie, cień e, wątpliwości na korzyść.
To znaczy, Najpierw chciałabym wrócić jeszcze do tego wątku szkolenia sędziów czy prokuratorów. To nie jest tak, że sędziowie czy prokuratorzy mają być szkoleni w jakiejś kategorii przestępstw. Sędzia, prokurator, zwłaszcza sędzia, jest specjalistą ze zakresu prawa. On ocenia dowody, jakie mu prokurator, obrona przedstawią.
Może trochę ulega presji takiej
I w
No tak, bym się do
ogólnej społecznej.
związku z tym, i w,
końca nie zgodziła, ponieważ sędzia przesłuchuje dziecko.
i w, dobrze, ale potem je musi ocenić.
Więc musi umieć kontaktować się z dzieckiem.
To znaczy wiedzę specjalistyczną dotyczącą przestępstw seksualnym sędzia otrzymuje od biegłych.
Dostarcza prokuratura. Mhm. I biegli.
Sędzia nie jest specjalistą, psychologiem, seksuologiem i tak dalej.
Jasne.
Dlatego tutaj nie można mówić o tym, że sędziowie są lepiej czy gorzej wyszkoleni.
I niestety musimy, niestety musimy kończyć, oby też sędziowie nie ulegali presji takiej społecznej.
Sędzia ocenia. Dokładnie.
Czy na pewno wszyscy musimy się szkolić, na pewno tej wiedzy nikomu
Trzeba
I tym, I tym skończmy.
z nas
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
<laughs> nie złupiemy.
Rozmawialiśmy o bardzo trudnych sprawach, trudnych do udowodnienia i z jednej, i z drugiej strony, bo tu chyba wszystko oparte jest chyba nie na prawie, a na prawdzie i zaufaniu. Na, na tym, że kobieta, oskarżając męża, e, mówi prawdę. Na tym, że sąd potrafi em, dojść do tej prawdy, pomijając stereotypy i presję społeczną. Bo przecież wszystkim nam o to chodzi, byśmy tej wiary w prawdę i zaufania do wymiaru sprawiedliwości nie stracili. To wszystko dzisiaj. Zapraszam w środę. Do zobaczenia.